Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami spotkanie międzynarodowe i na pewno emocje na najwyższym poziomie. Dla nas, Polaków, ten stadion zawsze będzie symbolem rozpoczęcia wielkich sukcesów drużyny świętej pamięci Kazimierza Górskiego.
Wiesz, myślę, że akcja, po której padła bramka Jana Domarskiego, pozostanie może najsłynniejszą akcją w historii piłki nożnej.
No na pewno Polski. Rozpoczyna się pierwsza połowa. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. Johnson. A teraz Cahill. Danny Welbeck. Teraz Ashley Cole. Welbeck. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Gary Cahill. Jagielka. Miller. Per Mertesacker.
Özil. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań. Sami Khedira. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Ależ walka o piłkę. Theo Walcott. Michael Carrick. Przy piłce Gerrard.
Steven Gerrard jak zwykle wkłada całe serce w konstruowanie ataków.
Özil. Pewna obrona strzału z daleka przez bramkarza. Jagielka. Welbeck. I Ashley Cole. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Za szybko stracili. Wilshere. A teraz przy piłce Gerrard. Michael Carrick. I znów Gerrard przy piłce. Ashley Cole. Gerrard. Curry. Theo Walcott. Oddaje strzał. Kapitalnie bramkarz. Ale jest pewnym punktem drużyny. Kolejny raz broni. Złapał piłkę. Özil. Odegrał ponownie piłkę. Walcott. Wspaniałe zagranie. Świetna technika. Brawo. No, z tego miejsca można strzelać. Michael Carrick. Cole. Wilshere. Ashley Cole. Danny Welbeck. Aj, jaka bramka!
Ależ urwał się spod opieki i głową umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Nie byłoby tej bramki, gdyby nie fantastyczne wejście w tempo i zagranie głową.
I Klose. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Glenn Johnson. Carrick. Piłka wędruje jak po sznurku. Ładnie piętą dograł. Danny Welbeck. Khedira. A teraz Schweinsteiger. Schweinsteiger. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Zdobywają bramkę. Khedira. Patrzę na sędziego, a on pokazuje. Gramy dalej. Rooney atakowany przez przeciwnika, który próbuje odebrać mu piłkę. I Schweinsteiger. Mirosław Klose teraz. Gerrard. Przy piłce Rooney. Theo Walcott. Seria pięknych podań. Nieudana akcja. Anglicy będą mieli rzut karny. Głupi, niepotrzebny faul. Na tej powtórce widać to wyraźnie.
Tak, przez chwilę myślałem, że sędzia pospieszył się z gwizdkiem, ale teraz widzę, że jednak miał zupełnie rację. Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał. Pewnie, precyzyjnie i jak widzimy, piłka w bramce.
Bardzo dobre uderzenie. Do rzutów karnych trzeba mieć stalowe nerwy i dużo pewności siebie.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Miller strzela! Aj, pech, słupek, słupek i piłka poza boiskiem.
I Ashley Cole. Wilshere. Carrick.
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Cole. Cahill. Glenn Johnson. Walcott. Dobra wrzutka w stronę Rooneya. I kolejny gol. Wysokie prowadzenie. Myślę, że chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali hat-trick.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu. Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo dość jednostronna była ta pierwsza połowa. Wynik cztery do zera mówi sam za siebie.
Substitution coming on is number eighteen, Frank Lampard.
Za chwilę na boisku pojawią się aż trzej nowi gracze. Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni. I po odbiorze strata piłki. Strata w ataku. Później. No brawo, znakomicie uniknął teraz ślizgu rywala. Dobrze w pole karne. Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania. Pewnie chwycił piłkę. Johnson. Dobre przejęcie, brawo. A teraz Schweinsteiger. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Theo Walcott, znany z twardej gry Gerrard, odebrał teraz piłkę rywalowi. Johnson. Carrick i Ashley Cole. Michael Carrick. Johnson. Walcott. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. A teraz przy piłce Lampard.
Johnson. Johnson. A teraz Lampard. Cole. Jagielka. Theo Walcott. Szansa na dośrodkowanie. Dośrodkował. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny?
Substitution taking place.
Trener wykorzystuje rezerwowego. Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę. No, może centrować w pole karne. Frank Lampard. Piłka poza boiskiem. Kolejny rzut rożny. Frank Lampard. Był gdzie być powinien. Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? Marcel Schmelzer. Özil. Sędzia odgwizduje przewinienie. Była ręka.
Niedobrze się stało, to duża nieuwaga tego zawodnika.
Johnson. Theo Walcott. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Jagielka. Baines. A teraz przy piłce Gerrard. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Marcel Schmelzer. A teraz Schweinsteiger. Özil. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Walcott. Theo Walcott.
Nie dał sobie odebrać piłki wślizgiem, ładnie podskoczył.
Play has stopped for a substitution.
Najwyraźniej trener przygotowuje zmianę. Ależ mamy fiestę piłkarską i kibicowską.
Ten tłum dzisiaj żyje tym widowiskiem.
Jagielka. Johnson. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. No naprawdę mało brakowało. To pytanie, jak to mogło nie wpaść do bramki? To powinien być gol, piękny gol. No proszę, w powtórce widzimy, że świetnie przymierzył z dystansu.
Substitution.
Pachniało golem. Szykuje nam się zmiana. Myślę, że w końcówce nie powinno być żadnych niespodzianek. Przewaga jest druzgocąca. Niedokładnie teraz zagrywał Gerrard. Miller. Gündogan. Podaje z powrotem. Schmelzer. Götze. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Mario Götze. Theo Walcott. Glenn Johnson. No, strzał obroniony.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Mamy powtórkę. Bardzo ładny strzał ze znakomitą interwencją bramkarza. No, w powtórce widać strzał świetny, techniczny, ale czujność wykazał bramkarz. Może być groźnie. Ależ parada!
The fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Ślizg, ale sprytnie go uniknął. Per Mertesacker.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Theo Walcott. A teraz Lampard. I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there'll be a fifteen minute delay until the visiting supporters
To było spotkanie do jednej bramki.
Całkowicie jednostronne widowisko.
can have access to the exit gates. Thank you for your cooperation.
Kończymy, żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia i do zobaczenia.